Mniej gadania, więcej pracowania. Muszę jakoś przestać tyle gadać i zacząć coś robić w końcu. Od następnej misji tylko czytam, tylko czytam misję. Jeśli będzie nowy samolot, to pokażę jego historię i to wszystko. Bo trwa to trochę zbyt długo. Nawet nie wiem, bo nie mierzę czasu. Bez sensu jest teraz mierzyć czas, skoro i tak. E, hmm, nigdy się nie mieszczę w tych dziesięciu minutach. No widzicie, samolot nie jest zbyt szybki. Wow. Jednak jest wytrzymały. Jest to jedyny samolot, u którego widzimy podwozie. Oczywiście wszystkie inne samoloty także mają podwozia, ale w tej grze no po prostu wydawałoby mi się bez sensu, żeby modele miały chowane, yy, chowane podwozia, bo to by było trochę zbyt skomplikowane, tym bardziej, że to nie ma być gra jakaś taka ultra yy, realistyczna i znowu mam problem ze znajdkami, ponieważ nie ma ich ani na górze, ani na dole, ani nie ma ich w ogóle nigdzie. Dobra, mam tylko to. Lecimy do pokoju rodziców. Tylko gdzie on jest? O, to jest pytanie. Okej, to mi się przyda. Nie to, to. Pokój rodziców, pokój rodziców. Czy on jest gdzieś tu na dole? Nie. Mhm. Czyli musimy polecieć do góry. Co mi się nie podoba, ponieważ będziemy na terenie wroga. Okej. Okej, mam rakiety. To lecimy do góry, nie ma na co czekać. Tam kradniemy plany broni i lecimy z powrotem. I to by było tyle. Zium. I już samolot. Czyli komitet powitalny. Nic nowego. Dziękuję bardzo, ale to chyba była naprawa, więc na razie mi nie była potrzebna za bardzo. Dawaj mi klucz. Klucz powiedziałem, dawaj mi gnido. Dziękował. O, ale tu ciemno. Czy znowu broń jest tutaj? <gasps> Jej! Trochę późno podałeś mi tą informację, żeby trzymać się blisko ziemi. Aj, cholera.
Klej. Mam nadzieję, że on się już zalicza do tego zbierania kleju. Bo jak nie, to zabiję. Jak widzicie, tutaj jest pełno tych takich ciężkich dział. Ciężkich dział. No ja to tak nazywam. Trzeba na nie uważać z łaski swojej. Ponieważ dobrze trafiony pocisk odbiera nam aż dwadzieścia punktów do e, punktów doświadczenia. Ja nie mogę, ale jak gafy walę. Zabiera nam dwadzieścia punktów życia. Okej, mam już dwa kleje. I coś mi się zdaje, że to będzie chyba jednak trudniejsza kampania. Zabiję. Kto tam na mnie rzucił bombę? Seryjnie tu ciemno. Nie wiem, czy będzie coś widać na filmie. Oby tak. Okej. Skok technologiczny by mi się przydał. Okej, tam są plany broni, więc sobie po nie polecę. Nie, ej, zamknęli mnie tu, halo, pomocy. O, klej, dzięki. Jeszcze cztery. Jest problem, bo nie mam amunicji do karabinu maszynowego. Nie wiem, co teraz zrobię, może się wrócę. Bo głupotą będzie walenie. Nie łap tego, nie łap tego, dziękuję. A, dobra, trzeba zwiększyć trochę prędkość. No jeszcze go nie zniszczyłem, no. Ała. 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 Na szczęście ich celność nie jest zbyt duża. Moja też zresztą nie jest zbyt duża. Czy tu gdzieś może upadło troszkę amunicji? Nie. Ale to też może być. Zabiję. Po prostu zabiję. Tylko się obrócę. Shit! Zamykają, otwierają drzwi, nie wiem, co oni robią. Cholera jasna, klej tam był. Idę po niego, moment. Bo klej odnawia trochę życia. Wziął. No ekstra, to było super, to było ekstra. Oj, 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 tak, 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 tego mi było trzeba. Po prostu o niczym innym nie marzyłem. Jak tylko dostałeś w dupsko. <laughs> Ale mnie jadą, ja nie mogę. Czy mógłbym prosić o trochę amunicji? Z góry dziękuję. Rozumiem, że nie będzie mi dane. Dobra, moment, muszę się wrócić stąd, bo tu jest trochę niebezpiecznie. Później znajdę sobie ten klej. Wow. Szukam. O, to po pierwsze. Muszę zmniejszyć prędkość. Nie mogę lecieć nisko, jeśli walczę z samolotem. Nie, odwal się, koleś. Nie. Uff. Rozbił się? Nie, niestety nie. Chodź do mnie, chodź. No. Co ty mi dasz? Czy ty mi dasz schemat? Jeśli tak, to już nie będę musiał tam wracać. Ta, jasne. Jeszcze dwie tubki. Równie dobrze mógłbym poczekać na jakiś samolot. Ale mi się nie chce. Ciekawe, ile mam jeszcze miejsca na dysku. To bardzo ciekawa rzecz. Bo nie wiem, ile nagrywam. Krzyżyk. No i znowu samolot. Jak miło ci widzieć. Tu coś jest. A przynajmniej teoretycznie. Ta, jasne, na pewno mnie traficie. Tak, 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 tak. Szkoda, że wy nie macie ograniczonej amunicji. Byłbym szczęśliwy. A sobie strzelaj ile wlezie. Ała. Dobra, nie strzelaj. Kurna, mówię nie strzelaj. Co za menda. Nisko. Klej, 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 klej. No tak, jasne. To było inteligentne. Ała. Leżę niżej. Dobra, samolot, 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 samolot. A miało być tak pięknie. Naprawdę miało być pięknie. Ale wszystko zostało zniszczone.
Ty głupi, śmierdzący Jankesie. Nienawidzę od dziś Jankesów. Klej! Zmywam się stąd, nie obchodzi mnie to wszystko. I trzeba by było zrobić w końcu cięcie. Uff, trzydzieści trzy H P. To powinno mi wystarczyć na powrót. Lecimy z powrotem. Mnie to nie obchodzi już, co się tam stanie. Mam to, co mi było potrzebne, mam wrócić do bazy, więc wracam. Ej, hej, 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 hej. Wrzuć na luz. Ja już jestem u siebie. Ziziu. A.